Yeah.
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nawet nie pytaj.
W takim razie wchodzę.
Tylko uważaj. Jeśli coś ci się tutaj stanie, to możesz być pewien, że nikt nie przyjdzie ci na ratunek.
Dziękuję. To bardzo pomocne.
Nasze zadanie jest tajne. Mogę cię tylko zapewnić, że nic nie grozi mieszkańcom miasta. Nie musisz się martwić.
Chciałbym przekazać datek na świątynię Adanosa.
Jaką sumę zechcesz przekazać?
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złamanego grosza.
Dzięki ci za twą hojność.
Co robicie?
Potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców.
Potrzeba
kobiety. Palancie.
Zaraz. Jak? Ależ oczywiście.
Patrz, za tobą.
A, złoto!
O rany, ale wdechy, koleś.
Dobra robota. Może będą z ciebie ludzie.
Jak mam go jej
wsunąć? Pozwól, żeby pokazała ci dupę. Wtedy musisz wsunąć jej
dupę.
Adanosa.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Następne kilka godzin należy do nas. Czas się trochę odprężyć i zrelaksować.
Mam dla ciebie paladynów.
Dobra robota. Tak trzymać. W okolicy może się kręcić jeszcze kilku.
Powiedz mi coś więcej o tym Onarze.
Szczuje swoimi najemnikami każdego, kto nie chce się do niego przyłączyć.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Zrobię to.
Skasuję gnojka.
Kto cię tu u licha w...
To było przyjemne.
Jestem gotów wstąpić do straży.
Witaj w straży.
Więc co mam teraz robić?
Lask.
Ale...